Cześć, słuchajcie, nie wiem, czy mnie słychać dobrze, bo jak widzicie, pozdrawiam Was. Chciałem zacząć poradnik z nadmorza. Jest strasznie zimno, prawie sztorm bym powiedział, dla takiego, no, jak to się mówi, który nigdy nie widział morza, o, tak bym to powiedział, dla żółtodzioba, <laughs> ale wichura co niemiara. Tak jak mówię, zobaczymy, czy będzie mnie słychać, więc muszę się zbliżać do mikrofonu. Chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać, halo, halo, <coughs> pewnie stracę głos, na temat myślenia algorytmicznego. Jak sobie z tym poradzić? Jak zaczynać pisać programy? Mówię tu o totalnych podstawach. Dzisiaj chciałbym poruszyć, odpowiedzieć na takie pytania, bardzo proste, ale pojawiające się na forum. Jak wysłać kilka bajtów, załóżmy przez SPI, czy przez RS232 lub przez inne media. <laughs> Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, już tracę głos, ale słuchajcie, tak miałem taką ochotę, żeby spróbować stworzyć poradnik po ostatniej wizycie w Kuźni. To też było nad morzem, ale chyba będę musiał się schować, słuchajcie, do lasu, gdzieś na wydmę, gdzie będzie cieplej i tam sobie za chwilę, mam nadzieję, że poomawiamy parę rzeczy, o ile dożyję, nie zamarznę i znowu się zerwę, słuchajcie, ze spaceru z rodziną i znajomymi, bo jak widzicie, pomimo ciężkich warunków atmosferycznych, staram się znaleźć chwilkę czasu, żeby również z wami spędzić chociaż odrobinę czasu na tym moim mini urlopie nad morzem. <laughs> Okej, ledwo już mówię, zamarza mi, nie wiem, powietrze, które wydycham, więc przenoszę się do lasu, zapraszam was. Jak nie stracę głosu, to tam omówimy sobie wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia. Idziemy! Słuchajcie, tu jest cieplej. W takim razie możemy sobie przystąpić do omówienia dzisiejszego tematu, czyli takiego ala podejścia algorytmicznego do pisania programów. Może przesadzam w tym, co mówię teraz, że algorytmiczne podejście, ale chciałem dzisiaj Wam zwrócić uwagę na kilka aspektów w związku z takimi ostatnio dosyć częstymi pytaniami na forach, na forum naszym atnel.pl, ale tak naprawdę nie tylko, gdzie często jak zabieracie się za Pisanie jakichś programów, zakładając, że macie już nawet Blue Booka tak zwanego mojego pod ręką, to często jakby nie zdajecie sobie sprawy z tego, w jaki sposób albo jakie możliwości daje nam język C, jeśli chodzi o programowanie przeróżnych powiedzmy protokołów transmisyjnych. Mam tu na myśli RS232, SPI, I2C czy dowolny inny protokół. Wiecie co? To jest tak, że często jak na przykład już poznaliście, nawet nie na podstawie książki, z PDF-a mikrokontrolera, procedurę do nadawania pojedynczego znaku przez RS-a 232, czy przez SPI, czy przez cokolwiek, to później pojawiają się, słuchajcie, na forum pytania typu, a jak przesłać teraz kilka bajtów po SPI, tak? No i nagle zagwozdka wielka, jak przesłać kilka bajtów, albo jak przesłać kilka bajtów, albo łańcuch znakowy po RS232, a jak przesłać kilka bajtów po I2C. I każdy z was, znaczy każdy z was, z tych osób, które no, mają z tym kłopot, próbują podejść do tego na zasadzie takiej, że wiecie, zasiadacie do komputera, zaczynacie pisać jakiś kod i próbujecie coś tam wysłać ileś bajtów. Po co? Najpierw postarajcie się usiąść i sobie przemyśleć, nawet na spacerze, tak jak ja, słuchajcie, urwałem się teraz tutaj znajomi i rodzina na takim mini urlopie, poszli na spacer, ja ich zostawiłem na chwilę i w lesie przycupnąłem, żeby z wami się spotkać również i w takiej nietypowej scenerii poprowadzić taki mini poradnik takiego podejścia, słuchajcie, gdzie widzicie, nie mam w tej chwili ani tablicy elektronicznej pod ręką, ani niczego, a jednak można myśleć o programowaniu i pewne rzeczy, pewne jakby schematy sobie w głowie poukładać. Na początku w ogóle bez komputera i to wam polecam. No bo teraz zobaczcie, pomijam, nie będę tu dzisiaj omawiał w lesie, <laughs> prawda, na łonie natury, jak wysyłać pojedynczy bajt przez jakąkolwiek magistralę. Nie, ale mogę sobie pozwolić na mówienie, jak wysłać kilka bajtów albo nawet wiele bajtów, cały bufor albo cały łańcuch tekstowy, bo wiecie co? W C to się sprowadza wszystko jak do budowania z klocków Lego. Jeśli mamy podstawowe klocuszki, to z nich później można zrobić wielkie budowle. Język C, można powiedzieć, że dzięki temu, że cały składa się z funkcji, pozwala nam budować coraz większe, coraz lepsze, nawet można powiedzieć, że powiedziałbym, język C sam się rozszerza, jak to gdzieś przeczytałem. Samemu można dobudowywać własne funkcje, czyli polecenia, tak, jakby tak ala w języku C. Wprawdzie funkcje na przykład dla tych osób, do tych osób się zwracam, które korzystają, czy korzystały wcześniej z Bascoma, tak? Gdzie również są funkcje, ale jakieś jakoś potraktowane po macoszemu i mało, niewielu ludzi nawet, którzy programują w Bascomie, w ogóle bawiło się w używanie funkcji, tak? I to jest trudne. W assemblerze no, też bywa gorzej czasami początkującym stworzyć jakiś większy program składający się z wielu funkcji. C narzuca nam pewne powiedzmy, no takie obostrzenia, że wszystko w C musi być funkcją, tak? Nie ma jakby procedur, tak znanych gdzieś tam z Pascala i dzięki temu, uwaga, jak mamy podstawowy klocuszek, czyli funkcję do wysyłania pojedynczego znaku i teraz nieważne przez co, przez jakie medium, czy przez RS232, czy przez SPI, czy przez I2C, to słuchajcie, mamy już wszystko, wszystko. Nie musicie zadawać później pytań, a jak wysłać kilka bajtów przez tą magistralę, przez tamtą czy siamtą. Naprawdę, takich pytań już nie trzeba. Dlaczego? Bo zbudowanie nadrzędnej funkcji, która wysyła tych kilka bajtów, jest, mógłbym powiedzieć śmiało, praktycznie taka sama dla każdej magistrali. Aha, coś ciekawego, prawda? Czyli prawie, że nieważne, czy dla RS-a 232, czy dla SPI, będzie prawie zawsze taka sama, tylko trzeba jakby zrozumieć pewne podejście, pomyśleć sobie najpierw, zanim zasiądę do klepania kodu, bo się zakałapućkam, jak to ma działać. No i teraz słuchajcie, jak do tego podejść właśnie? Skoro mamy już tą funkcyjkę na wysyłanie pojedynczego znaku, czy pojedynczego bajtu przez SPI weźmy dla przykładu, tak? No to teraz chcielibyśmy ich wysłać kilka. No to takie myślenie sobie włączamy, a to na spacerze, a to przed snem do poduszki. Widzicie, gdzieś nawet na łonie natury, ja też czasami idę niby z rodziną na spacer i nagle ktoś mnie trąca, żona trąca mnie łokciem i pyta się, a ty o czym znowu myślisz tam, o jakichś swoich cyferkach i tych innych rzeczach? No tak, czasami się odłączam, słuchajcie, i myślę, jak pewne rzeczy najpierw sobie muszę poukładać w głowie i to też wam polecam, że ja wiem, że niby mówię o prostych rzeczach, teraz też się powtarzam, a jednak pomimo to na luzie, dlaczego by tego nie zrobić? I słuchajcie, co nam będzie potrzebne? Taki krótki przepis. Funkcję mamy napisać na wysyłanie kilku bajtów. A dlaczego kilku? Czy musimy określać, że to muszą być, jak się niektórzy z Was zastanawiają na forum, że a jakbym chciał przesłać 3 bajty, a jak 5, a jak 10, to jak? No właśnie. Pierwsze, co nam będzie potrzeba, to wiedza z zakresu posługiwania się tablicami w języku C. One się przydadzą i do przesyłania bajtów jakby pojedynczych, ale też do przesyłania, słuchajcie, stringów, tak zwanych łańcuchów znaków. Ale trzymamy się na razie w SPI, przesyłanie jakiegoś tam bajtu. A może to być kod ASCII. Tworzymy sobie pewien bufor, czyli jakąś tablicę, tak? Bufor, jak mówię, to mam na myśli przeważnie jakąś tablicę w języku C. I teraz, czy ktoś z Was uważa, że to jest jakiś kłopot, żeby mówić o przesłaniu 3, 4, 15 czy 30 bajtów? No żaden. To jest tylko kwestia zadeklarowania odpowiedniej tablicy bufora. No to teraz, skoro tak sobie myślę, aha, jak sobie planuję coś, co będę pisał nawet później, a Wam pokazuję, jak tu podejść do tego programowania. No to najpierw sobie myślę, no dobra, będę potrzebował bufor, I teraz jak napiszę sobie funkcję, która ma mi przesłać, to w zasadzie jedyną, najcięższą rzeczą bywa, nad którą się człowiek myśli i zastanawia, <laughs> wiecie, to jest jaką nazwę nadać funkcji. Bo niby to proste, ale jak ktoś zaczyna myśleć, to o Boże, co to będzie teraz? No załóżmy, że u nas to będzie się nazywało SPI send buff. O, strzelam taką nazwę, tak? Czyli wyślij po SPI mi jakiś bufor. I nieważne ile bajtów. No dobra, ale skoro bufor, no to jeszcze przydałby się drugi argument do takiej naszej funkcji nowej. Czyli jeden argument to początek tego bufora, czyli tak naprawdę wystarczy przekazać nazwę tej tablicy, a przy okazji mamy, słuchajcie, już dzięki wskaźnikom, jak już znamy wskaźniki, jak nie, to sięgamy do książki, naprawdę czytamy o wskaźnikach, bo bez tego też ciężko ruszyć dalej. I już mamy możliwość wysyłania bufora. Jeszcze przyda nam się tylko drugi argument w postaci jakiejś liczby, która będzie nam mówiła, ile tych znaków mamy przesłać, ile bajtów mamy przesłać. Zobaczcie, to jest wszystko. Tworzymy taką funkcję. Oczywiście jak ktoś na tym etapie powie mi, że no ale ja nie znam wskaźników, ja nie znam tablic, no to tak naprawdę no to nie tędy droga. Nie zabieraj się za to, jeśli nie poznałeś takich podstaw jak tablice albo chociaż podstawy wskaźników. W niebieskiej swojej książce postarałem się to opisać na tyle dobrze, no tu sporo czytelników podpowiada, nie tylko mnie, ale i wam, jak sobie poczytacie w opiniach o tej książce, że naprawdę jest to fajnie, przystępnie przekazane w książce, więc tam odsyłam, dzisiaj tego nie omówimy. I skoro mamy już w tej wewnątrz naszej funkcji, słuchajcie, nadrzędnej, adres bufora pierwszego znaku, mamy już liczbę, która mówi, ile znaków mamy do przesłania, no to teraz słuchajcie, luzik, jak to przesłać? Ach, przysiądę, słuchajcie, troszeczkę, zmęczyłem się już tym staniem, więc jak to przesłać? Pomyślcie sobie, skoro mamy ilość znaków, to musimy, jak na przykład mamy, nie wiem, przesłać tych bajtów 3, 5, 10, co za problem? No pętlę for każdy z Was pewnie już zna, bo to już jest totalna podstawa, tak? Czyli piszemy sobie wewnątrz tej funkcji od wprost for i równa się 0 do i równa się ilość znaków, na przykład niech nasz argument nazywa się len, od length, czyli od długości z angielskiego, i plus plus, i proszę bardzo, wystarczy teraz pobierać sobie do jakiejś zmiennej ze wskaźnika na pierwszy znak kod bajtu, kod czy bajt, który mamy przesłać, tak? I ten bajt wysyłamy za pomocą naszego najmniejszego klocuszka, tak? Tej funkcji do wysyłania pojedynczego bajtu.
Jak widzicie, po chwili zwiększamy wskaźnik o 1, no i pętla się powtórzy tyle razy, ile mamy wysłać bajtów. No i niech mi ktoś powie, że to jest trudne. A tymczasem, słuchajcie, tych pytań się mnoży. Ile, co trzeba zrobić, żeby wysłać kilka bajtów, tak? Tylko że no to jest właśnie to, słuchajcie, ta zagwozdka, że jak wiecie, później na forum się pytam czasami kogoś, a zajrzałeś do książki? I ktoś mi mówi na przykład, nie, nie zajrzałem, dlatego że nie mam czasu. No to sorry, przykro mi. To już nie chodzi o to, że do mojej książki, do jakiejkolwiek innej. Jeśli nie masz czasu poczytać, no to w jaki sposób teraz wszystko ci od nowa opiać dawaj tłumaczyć. Więc to naprawdę do książki warto zajrzeć. Niekoniecznie mojej, do dowolnej o języku C, żeby zobaczyć, jak działają pętle, jak działają tablice. To jest wszędzie opisane. Natomiast my zajmujemy się tym, co później, jak sobie obmyślać zasadę działania. No i teraz zobaczcie, skoro widzicie tą funkcję, która się nazywa u nas, załóżmy SPI put, nie, SPI send buff do wysyłania bufora, no to teraz, kurczę, a jakbyśmy chcieli przesłać to samo przez I2C magistralę, no to jak ktoś powie teraz wysłać parę bajtów? Czy już widzicie? No, dokładnie w ten sam sposób. Wystarczy teraz w tej naszej funkcji zmienić tylko dwa, podkreślam, dwa elementy. Jeden to nazwa funkcji, więc co za problem zmienić zamiast SPI send buff, to zrobić teraz I2C send buff, prawda? Kurczę, no proste jak drut. Zobaczcie, i w środku drugi element, który trzeba zmienić, tą najmniejszą funkcję do wysyłania pojedynczego znaku. Tam mieliśmy, załóżmy, SPI send byte, a tutaj sobie zrobimy, użyjemy innej funkcji I2C send byte. I proszę bardzo. I ta funkcja I2C send byte zostanie wywołana tyle razy, ile mamy znaków do wysłania, tam bajtów do wysłania. No więc nie mówcie. I na drugi raz widzicie, że mam nadzieję, że po tym poradniku nie będziecie już musieli zadawać pytania, jak wysłać kilka bajtów. No dokładnie w taki sposób. Oczywiście może się zrodzić pytanie, <laughs> a jak wysłać to w takim razie łańcuch znaków, czyli jakiś tekst na terminal, nie wiem, gdziekolwiek, no bo już umiem wysyłać pojedynczą literkę, a jak wysłać cały tekst? Tu nawet mamy jeszcze prościej, słuchajcie. Dlaczego? Dlatego, że C-stringi, czyli łańcuchy znaków zakończone są czym? Zerem. W związku z tym, a wszystkie kody, które przesyłamy, to na pewno będą miały wartości decymalnie od 32 w górę, bo 32 to spacja, później mamy cyferki, później litery. Kody o wartościach niższych to są tak zwane kody niedrukowalne, sterujące. Tam mamy między innymi 13, czyli Enter, LF, line feed, tabulacja, to jest kod numer 9. Na pewno nie jest wykorzystywane 0, które jest właśnie zawsze końcem stringa. A zatem zobaczcie, naszą funkcję znowu możemy zmienić jeszcze lepiej, bo po pierwsze możemy wyciąć jeden argument, nie musimy przesyłać ilości znaków. To będzie wynikało z tego, czy w końcu trafimy na to 0 końcowe, czy nie. Zmienić nazwę, no to chyba najprostsze, co może być, czyli UART send, nawet nie buff, tylko UART send string. Zobaczcie, piszemy sobie taką funkcję. Oczywiście zasada działania jeszcze prostsza, ponieważ teraz nie musimy nawet użyć for i, ale moglibyśmy również, ale w zasadzie jakby nie mając ilości, to nie musimy, używamy pętli while. I teraz zobaczcie, w while sprawdzamy tylko, czy pod wskaźnikiem w tym naszym buforze tekstowym znajduje się 0, kod 0, kończący tekst. Jeśli nie, no to ten pojedynczy znak, zobaczcie w tej funkcji, ładujemy do jakiejś zmiennej i proszę bardzo, przekazujemy go znowu jako argument do funkcji wysyłającej pojedynczy znak na UART. Widzicie to? Tak? Oczywiście, jeśli nie było zera, no to pętla powtórzy się kolejny raz. Znowu sprawdzamy, czy tam już jest 0, czy się skończył nam ciąg znaków. Jeśli nie, no to znowu go wysyłamy tym najmniejszym klocuszkiem i poszło na UART. I tak aż dojdziemy do zera. Widzicie, jakie to jest proste? Więc w języku C, zobaczcie, trzeba się napracować tylko przy czym? Jak widzicie w C trzeba się napracować tylko przy tym, żeby napisać i wymęczyć tą funkcję, która wysyła najmniejszy klocek, która wysyła nam tylko pojedynczy znak, pojedynczy bajt, a później to zawsze na takiej samej zasadzie składamy. Mam nadzieję, że to jest takie teraz dla Was jasne i że po takim prostym poradniku, który kręcimy sobie dzisiaj w plenerze, skończą się pytania na forach wszystkich na całym świecie, o ile polecicie swoim znajomym ten <laughs> krótki ala poradnik, to skończą się pytania, jak wysłać 3 bajty po SPI, jak wysłać 4 bajty po SPI, czy też jak wysłać 5 bajtów po I2C, albo jak wysłać łańcuch tekstowy, bo to będzie zawsze tak samo. Oczywiście ktoś zapyta, wiecie, albo mam nadzieję, że nie zapyta po tym poradniku, a jak wysłać łańcuch tekstowy po I2C czy po SPI? No dokładnie na takiej samej zasadzie. Skoro łańcuch tekstowy, to możemy się pozbyć drugiego argumentu mówiącego o ilości znaków do wysłania, chociaż nie musimy, ale możemy. Wiecie, to nie ma nic wspólnego jakby z buforowaniem tych danych naszych do przesyłania. Tu na razie się nie omawiam odbioru, bo chciałbym, żeby to była taka krótka pogadanka na szybko. Już słyszę, że mi tam telefon brzęczy, że mnie wzywają, więc muszę ją kończyć, ale jak zwykle na koniec naszego krótkiego poradnika się rozgadam leciusieńko. Więc buforowanie to jest całkiem inna sprawa, odbieranie też jeszcze troszkę inna sprawa, ale to nadawanie najczęściej nam jest do czegoś potrzebne, chociażby do debugowania, prawda, na RS-232. Więc z tego powodu widzicie, że nie trzeba tu za dużo włączać myślenia, nie trzeba sobie w pętli głównej pisać pobierania tych danych z tablicy. Co musi nam w głowie zabrzmieć od razu? Napisać własną funkcję, która nam wyśle tyle bajtów, ile chcemy. No nie? Buforowanie macie opisane cykliczne, na przykład buforowanie do wysyłania przez RS232 w niebieskiej książce.
I słuchajcie, również to buforowanie można zastosować, jakby ktoś się uparł do I2C, do SPI. Chociaż można jeszcze inne rodzaje buforów pisać, ale to jest też temat na inną pogadankę. Mi natomiast jakby zachciało się dzisiaj chwilkę pobyć tutaj z Wami, powiedzieć, przekazać taką informację właśnie prostą, na luzie myślenie sobie, nawet na spacerze, słuchajcie, można myśleć o programowaniu, tak? Czy przed snem, albo i może coś się przyśni w nocy, ja tak czasami miewam. I słuchajcie, no tego typu mieć podejście do programowania. Nie, że od razu w kodzie, na kartce czy coś tam. Najpierw sobie na luzie pomyśleć, jak to ma działać, ile bajtów mamy przesłać, zorganizować to w funkcję jakąś, co do niej przekazać, co na wejściu, ewentualnie co na wyjściu, gdybyśmy robili odbieranie i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, i po zawodach już jest zrobione, już działa. No dobrze, słuchajcie, ten poradnik kręcę wprawdzie znowu w takim nadmorskiej miejscowości, w Pobierowie. To już jest chyba 5 kuźni po spotkaniu naszym w poradniku takim mini, czy w filmie, który organizowałem w kuźni w Świnoujściu. Słuchajcie, podaję czas oczywiście w kuźniach. Wybaczycie mi to, ale obejrzyjcie film o kuźni i o założycielach kuźni, których przy okazji, panowie z kuźni, gorąco pozdrawiam was szczególnie, no bo dzięki wam również korzystam z tak zwanego czasu kuźniańskiego, tak? Ale pozdrawiam również wszystkich innych, również ciebie, jeśli pierwszy raz wszedłeś na YouTube'a i zobaczyłeś akurat ten mój pierwszy poradnik, bo coś tu zielono było w tle. Mam nadzieję, że jeśli to się spodobało, takie moje króciutkie ględzenie, to łapka na YouTube pójdzie w górę, żeby pokazać mi, czy wam się podobało. Jeśli się nie podobało, to trudno, łapka w górę, ale mam nadzieję, że taki nietypowy, krótki poradnik o takim myśleniu na luzie o programowaniu też się przyda, bo naprawdę to jest błąd, żeby, słuchajcie, do wszystkiego podchodzić, do każdego programu, nawet najprostszego podchodzić w ten sposób, że zasiadamy przy komputerze i od razu piszemy kod. Najpierw trzeba sobie wyobrazić na luzie, co on ma robić, żeby to już podsumować, co dzisiaj mówiłem. Czy się czuję, jakbym z wami rozmawiał, tu obok mnie stoicie w lesie, jesteście ze mną na spacerze. A druga sprawa, skoro już mamy wymyślone ogólnie, jak to działa, to wtedy można zasiąść z kartką papieru, jeszcze nie z programowaniem i na przykład jeśli mówimy o czymś bardziej skomplikowanym, na przykład tworzymy sami jakieś buforowanie nietypowe, to karteczka i algorytm sobie rozrysowujemy na karteczce. Dopiero na bazie algorytmu który sobie rozpiszemy. Nieważne, czy on wam wyjdzie, ten algorytm, profesjonalnie, czy nieprofesjonalnie. Co to jest algorytm? Algorytm to jest rozpisanie krok po kroku tego, co ma robić program, słuchajcie. Już na tym etapie wyłapiecie sporo błędów we własnym jakby na początku myśleniu o tym, co to będzie i tak dalej. Więc zapewniam was, że po przygotowaniu wtedy jeszcze takiego algorytmu nagle się okaże, że pisanie kodu to już będzie poezja. Ja wiem, że nam programistom, pasjonatom, którym się przeważnie, wiecie, nie chce tego tam papieru i te roboty papierkowej czy czegoś, od razu byśmy zasiedli, jak ja to mówię, do komputera i na klawiaturze zagrali etiudę G-moll, czy tam demucha, moje ulubione powiedzenie, jak to z Dyzmy było, tak? I od razu byśmy coś kodowali, tymczasem świerzbią nasze rączki, żeby coś podziałać. Mnie też. I często tego nie robimy, ale często też, słuchajcie, później tego żałujemy. Ja również. Bo jak się zakałapućkam bez przygotowania algorytmu działania jakiegoś ciut bardziej skomplikowanego programu do sterownika, no to tak naprawdę tracę dwa razy więcej czasu, bo jak już potem się kałapućkam jedną noc, drugą, tracę wiele godzin, to w końcu się, słuchajcie, face palm robię, pukam w głowę, wracam do kartki papieru, rozrysowuję algorytm na spokojnie i okazuje się, że bez algorytmu straciłem 5 dni i 5 nocy, a z algorytmem straciłem, słuchajcie, 2 dni. Jeden dzień na zrobienie dobrego algorytmu, a drugi dzień na zapisanie tego w kodzie. I polecam Wam takie właśnie podejście algorytmiczne, a przed stworzeniem algorytmu po prostu, słuchajcie, przejście gdzieś po dworzu, przysiąść czasami właśnie, widzicie, na pieńku i się chwilę pozastanawiać. Naprawdę, słuchajcie, to pomaga. Ja to lubię, u mnie to działa. Czy u Was też? <laughs> No to mi powiecie, mam nadzieję, w komentarzach do filmu. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich gorąco, forumowiczów atnel.pl, tam też Was zapraszam do dyskusji i na YouTubie. Być może jeszcze taki krótki poradniczek jeden zrobię, też żeby odpowiedzieć na pewne inne często pojawiające się pytanie niedługo, może jutro, może pojutrze i później Wam też go zaprezentuję. Chociaż nie wiem, czy taka forma Wam się spodoba, ale jeśli tak, to naprawdę dajcie mi znać na YouTubie, dajcie mi znać rączkami, czy tymi łapkami w górę na YouTubie, czy na innych portalach społecznościowych, jak na Facebooku, czy na Google+, czy Wam się to podobało. Okej, no zobaczcie, no naprawdę, no 2 dni bez, czy więcej już tak naprawdę ostatnio poradnika nie kręciłem znowu, to znowu jestem jak wygłodniały, żeby z wami chwilę pobyć, bo nie mam okazji, o właśnie, podziałać tak jak w kuźni i dlatego potem się na koniec zawsze, jak widzicie, rozgaduję, ględzę, macham łapami, coś mi tutaj lata, ale fajnie, fajnie jest z wami troszeczkę pobyć, słuchajcie. Niemniej jednak muszę już kończyć. Miło było. <laughs> Papa, pozdrawiam.